Cześć, z tej strony Mateusz, ze mną jest?
Violet?
A prywatnie?
Magda?
Witam cię, od kiedy się bawisz w cosplay?
E, od kiedy się bawię? Tak mniej więcej od czterech lat robię cosplaye, ale tutaj jestem zawodowa, więc można powiedzieć, że od dwóch lat zajmuję się cosplayem już zawodowo.
I dzisiaj jako?
Dzisiaj jako Azir.
Z League of Legends.
Z, tak, z League of Legends, chociaż słyszałam już, że jestem Leoną, słyszałam, że jestem ze Stargate'a, więc to też, też bardzo miło zawsze.
Ciekawa teoria.
<laughs>
E, powiedz mi, czemu dzisiaj akurat Azir?
E, od, to w momencie, kiedy wyszedł ten skin, a właściwie kiedy Splash się pojawił, to ja się zakochałam, bo ja uwielbiam Egipt. I on jakoś tak wyglądał, no nie wiem, ten gołąb tak mnie pochłonął. A ponieważ ja stroje z Lola robię raczej jako gender bendery, czyli no to jest kobiecy strój. I moje poprzednie też dwa stroje to są kobiece wersje męskich postaci. No to ten wygląda jak wygląda. No jest, jest złoty, świeci się, no po prostu marzenie.
No właśnie kolejne pytanie, jakie masz jeszcze inne stroje?
Z League of Legends? Czy ze wszystkich?
Z League of Legends, a później reszta.
Um, z Lola mam jeszcze Malzahara, damsko-męskiego. I jeszcze w zeszłym roku na I E M-ie byłam Rengarem.
A poza LoLem?
O, poza Lolem to przez cztery lata się trochę pozbierało, ale chyba moje ulubione to będą stroje z Borderlandów, bo to jest moja ulubiona gra.
Czyli trochę tego jest.
Tak, trochę tego jest, zwłaszcza że od jakiegoś czasu rozwija się ten rynek gier bardzo, więc też opłaca się robić stroje z gier, więc właściwie teraz już robię tylko stroje z gier.
Bierzesz udział w konkursach, czy może w jakichś wystawach, jakieś panele, że na tym możesz właśnie zarobić?
Zazwyczaj na imprezach tego typu to występuję jako ktoś w rodzaju hostessy, czyli pracuję na stoisku. Teraz pracujemy z koleżanką dla L G na I E M-ie. E, dlatego ja akurat dzisiaj nie biorę udziału w konkursie, bo jakoś tak mi jedno z drugim nie grało, ale oczywiście czasem, jeśli prywatnie się pojawiam na jakimś evencie, to też konkurs jak wpadnie, to bardzo miło, a jak nie, to też czasem jestem zapraszana jako juror, e, jako gość, gdzie właśnie też robię panele, <laughs> wykładam panele.
Czy już bardziej rozwinięty zawodowo?
Tak, tak, to prawda. Jest to już jakby mój zawód, można tak powiedzieć.
Jakie masz plany na ten rok, jeżeli chodzi o cosplay? Jakie masz cele? Poprzeczka jakaś postawiona?
A, chyba chciałabym trochę wejść w YouTube. Może zająć się jakimiś streamami, jakimiś tutorialami, takie rzeczy. A ze strojów to myślę, że jeszcze w tym roku chciałabym zrobić najnowszą Katarinę. I na pewno coś z Borderlandów, bo ten pre- pre-sequel to jest bardzo ciekawa gra i bardzo dużo ładnych strojów tam jest, więc na pewno coś sobie z tego wybiorę.
Jaka liga w LoLu?
Żadna liga, bo nie gram w Lola.
Czyli tylko postacią się interesujesz?
E,
Tak też można.
Okej. No jest wiele gier, z których, które uwielbiam, a nie robię z nich strojów i tak samo w LoLu jest wiele strojów, które uwielbiam, mimo że sama gra mnie nie kręci, bo ja myślę, że jestem takim typowym Polakiem, więc jakbym tylko weszła w LoLa, to bym pewnie wykleła wszystkich tam i straciła przyjaciół, a to może nie jest najlepsze rozwiązanie, dlatego MOBA to, to nie są, to nie są gry dla mnie.
Dobrze, powiedz mi, jaki jest twój największy sukces, jeżeli chodzi o zawód cosplay? Coś, czego jesteś najbardziej dumna?
Kurczę, tak stricte cosplayowo to myślę, że to może być to, że w dwa tysiące jedenastym byłam reprezentantem Polski na e, konkursie Eurocosplay, w finale Eurocosplay w Londynie. No tam nic nie wygrałam, co prawda, ale już sam fakt, że dostałam się do finału, był bardzo dla mnie taki budujący.
To gratulacje.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I analityczne pytanie, jaki, jaka jest twoja największa porażka, największy fail, czegoś najbardziej wstydzisz w karierze cosplayu?
O kurczę, ja nie wiem, czy bym chciała to mówić publicznie, rzeczy, których, których się wstydzę, ale porażka. A... Ciężko powiedzieć, bo staram się nie pamiętać takich rzeczy, więc jeśli jakieś...
Znaczy uczymy się na błędach, może jest coś takiego.
Tak, na pewno się uczymy na błędach i każdy strój, każdy kolejny strój ma w sobie jakieś rzeczy, które bym zmieniła, robiąc go od nowa, więc można powiedzieć, że są pewne elementy w każdym stroju, które uważam za nieudane i przez to można je jakoś tam nazwać porażką, ale dzięki temu też uczę się, żeby na przyszłość już tego nie popełniać.
Wielu innych cosplayerów na nasze pytanie odpowiadało, jak zaczynać. Żeby zaczynać od łatwych cosplay, nie robić zbroi i tak dalej. U ciebie już widzę, troszkę bardziej zaawansowane to jest. Czy u ciebie też ten rozwój tak się toczył, że zaczęłaś od czegoś prostego, a później się rozwijałaś na coraz trudniejsze kostiumy?
No myślę, że to jest taka... Fejmy. Myślę, że to jest naturalna kolej rzeczy, żeby zaczynać od rzeczy e, łatwiejszych, jeśli one wychodzą, to przechodzić na wyższe poziomy i faktycznie mój pierwszy strój to był taki bardzo prosty, gdzie było trochę szycia, trochę tam takiego kombinowania, ale myślę, że potem to już szybko się wspięło, kiedy odkryłam takie rzeczy właśnie, że nie tylko szyjemy, szyjemy, ale też można zrobić zbroje, można zrobić propsy. Ja w ogóle uwielbiam robić wszelkiego rodzaju rekwizyty do, do kostiumów, nawet bardziej niż same kostiumy, bo to zawsze ciekawie wygląda, nawet można na półce sobie postawić i mieć takie jakieś trofeum, ale no faktycznie jak zaczynać, no to myślę, że dobrze jest zacząć ze strojem, który, postaci, którą się kocha, bo wtedy jest dodatkowa motywacja.
Znaczy o tym, co będziemy zaczynać, to późniejsze będzie pytanie w drugim wywiadzie. Żeby się nie, nie przewijać, yy, takie bardziej ode mnie, kiedy stwierdziłaś, że to, co chcesz robić, yy, czyli cosplay, zamierz ten zawodowo, że to jest yy, już ten etap, żeby wejść to tak na poważnie.
No chyba w momencie, kiedy zgłosili się do mnie ludzie, którzy chcieli mnie zatrudniać. Czyli to było e, dwa lata temu, kiedy portal gry online zaczął współpracować z cosplayerami, e, zaczął zatrudniać ich, żeby byli właściwie kostiumografami, którzy przygotowują stroje do sesji. I to były takie pierwsze nasze komercyjne zlecenia.
I w jaki sposób cię zauważyli?
Myślę, że chyba to są znajomości. Ktoś znał kogoś, ktoś się gdzieś tam pojawił. A na pewno, na pewno w ogóle w, w tym środowisku trochę szczęścia jest potrzebne, ale też na pewno znajomości, bo to zawsze ułatwia sprawę.
Czyli trochę szczęścia.
A ponieważ cosplay się robi coraz popularniejszy, to tych znajomości mamy coraz więcej. Tutaj też już poznaję nowych ludzi. Poznałam was, bo może zrobimy jakiś projekt wspólny na przyszłość.
Mamy nadzieję.
No więc tak to wszystko działa.
I ostatnie pytanie, tak totalnie na luzie. Znalazłaś lampę dżina. Wyskakuje dżin i ci oferuje trzy życzenia. Nie możesz sobie życzyć dżinów, lamp ani życzeń. Co to będą za trzy życzenia?
O, niestety nie mam takiej listy pod ręką. E, na pewno jedno z nich to byłoby e, trochę gotówki, ale nawet nie gotówki, może lepiej całe konto bankowe pełne i nieopodatkowane, to by było jedno. Drugie, um, ale mogę to wszystko, wszystko?
Wszystko, trzy życzenia masz, co chcesz.
To drugie to bym chciała móc oddychać pod wodą. Tak. Można by zostać syreną, to by było ciekawe. A trzecie to yy, może bym chciała, tak, chciałabym... Po...
Cosplay na żywo.
Tak, to był cosplay na żywo, ale tylko pod wodą. Trzeba by wynajmować mnie razem z...
Z oceanem.
Wielki, z, z, tak, z akwarium. Trzecie życzenie to by było, żebym poznała mojego największego idola Toma Hiddlestona. Tak. Mam swoje takie małe marzenia, jak każda fanka. E, to by było tyle.
No to dziękuję ci bardzo za wywiad.
Straszne pytania.
Może straszne, ale chyba nie są takie złe.
Nie, nie są złe, ale teraz będę cały dzień myśleć o tym, jakie bym jeszcze inne trzy życzenia sobie wymyśliła.
Zawsze możesz nam dopisać na naszego fanpage'a i zamieścimy w opisie. Zapraszam na drugą część wywiadu z Michałem, bo on też ma kilka krótkich pytań, dlatego ci wcześniej przerwałem. No i dziękuję.
Dzięki wielkie.
Na razie.